No.
Oh yeah!
MTF!
Oh man! Kogo mam wyciszać?
Dobra.
Dobra.
Jesteśmy MTF-em.
Banuję wszystkich.
Czemu ja zawsze jestem naukowcem, a nigdy nie mogę być
Kuba Dark to jest Hitman. Reszta wycisz.
PLSW Kuba i Lexu, dobra.
Verko! Siema! Idziemy im skopać dupę jednym słowem.
A kogo ma... A ten, to... Kogo ja mam odciszyć, a wyciszyć co?
Szybko! Musisz zmutować
Wszystkich oprócz Dertola.
oprócz Dertola i nas.
No i nas, nie? Jakby tak powiedzieć.
A Dertol jest kim?
Darbar
Naukowcem.
naukowcem?
jest tym, to on będzie zapewne...
Nazi.
Dobra, to ja wiem, kim będzie Darbar, on będzie nad.
Ej, bo ja w sumie nie wiem, gdzie ja mam iść, tak do...
Chodź do heavy container do...
A, ucieczka. Aha.
Verko, gdzie ty idziesz?
Czemu poszedłeś do ucieczki?
Ja nie to poszedłem.
Ja? Jestem w podziemiach.
<laughs> Gościu, ja nie wiem jakie...
Chłopco. Chłopco uciekł.
Dobra, odradzam się. Ja nie wiem, gdzie ja mam iść, no.
Ja. Musisz iść do gate'u B, oglądałeś kiedyś Bladiego, to wiesz chyba, gdzie jest gate
Czekaj, kogo ja mam zmutować?
Ta, ale no gościu, ja nie wiem, jak ta mapa jest.
B. Nie no, gate A, gate B.
Gdzie jest Kubuś? Kogo jeszcze?
Kuba musiał się chociaż raz przejść. Verko, ty się chyba zgubiłeś.
Ja się nie zgubiłem na własnej mapie. Ja poszedłem do zbrojowni. Ja po prostu nie idę im od razu wpieprzyć, tak jak ty to zrobiłeś.
Aha! Tam jest... A no tak, tam jest zbrojownia. Jest tam jeszcze coś
No ja idę wpierw do
Ej, Kuzaj.
fajnego, czy nic?
nic. Ja zawsze idę najpierw do zbrojowni.
Dostałem jakiś laser.
Laser?
No.
A, laser, nie wiem, czy wiecie, dostałem coś takiego, teraz jest coś takiego, że laser to jest ten. Że laserek jest używany do odblokowania komputerka, więc musisz go mieć, żeby odblokować komputerek.
A gdzie jest laserek?
Ej, kto tu jest?
A laser się respi losowo.
To ja...
Gdzie ty idziesz? What the fuck?
Tutaj ja mam iść chyba. <laughs> Jeśli będzie
STP, STP! Dobra.
To czy...
To Darbar miał gierkę, nie?
Nie.
SCP-kiem. Wszedł mi od razu na łeb i umarł.
A, bo ty tędy idziesz. Ja zawsze chodzę tą drugą drogą.
A ja nie mam pojęcia, jak ja mam iść.
No. No. Musisz zejść tam gate'em, nie? Do gate'u musisz iść. A lub B. To jest akurat odwzorowane, więc tam powinieneś dojść jakoś.
Okej. A czemu tylko ja się tu zrespiłem?
To będziesz miał. No tak wyszło, no. To jest losowość totalna. Ale jak się tam zrespiesz, to jest lepszym MTF-em.
Ratunek klasy dupa.
Dirty, gdzie jesteś?
A, ty żeś w ogóle gdzieś indziej polazł.
Ulepszarka. Ulepszarka. Kubusiem, Dawidem.
Ja idę do zbrojowni.
Dirty!
Oła!
Chodź, chodź.
Aha, cię chuj.
Idź, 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 idź.
<laughs> Czekaj, jestem...
Chodź.
Czekaj, się podleczę teraz.
No nie lecz się.
Nie mogę mapy odpalić? Nie ma tu mapy?
No nie, niezbyt.
Tam jest Dawid, Kuba.
Chodź, chodź, odprowadzimy cię, Dertol, chodź.
Mam trzy karty.
Chodź.
Idź tam do nich.
Tak.
Nie, chodź, Jezu, nie psuj im rozgrywki. Ja pierdolę. Ja zawsze tak robię, że nie wiem, biorę naukowca, spadam z nim, odeskortowuję go.
A to tu chyba.
<laughs> Interact, interact.
Słuchajcie się w te piękne śpiewy.
Interact, interact.
Bardzo pięknie.
No tam interakcja, żeby otworzyć bramę.
Ta, dobra. Chyba mam. W końcu chyba. <laughs> Chyba w końcu wiem gdzie.
Dół! <laughs>
O, w końcu chyba do gate'a doszedłem.
Ale A czy B?
Idźcie przodem, idźcie przodem.
A, nie wiem.
Nie zapomnij go zamknąć.
Rift.
Jaki rift? A, że rift to jest...
GTA.
No rift to jest winda. Idzie Dirty?
O.
Idzie.
Idę.
No. Idź się będę.
Wiesz,
Może nie chcę być dupą.
ja wykonuję zadanie MTF w 100%, czyli idę, widzę naukowca, zabieram go. A nie, że idę, widzę naukowca, puszczam go do tyłu i idę ich zabić dupaków. Mnie dupy mnie nie obchodzą, więc wiem, że jak Dirty pójdzie, to on się zrespi jako MTF i będziemy mieli dodatkowe wsparcie.
O, Lexu, I see you.
O, cześć. Nie strzelaj do Dirtola, to jest
O.
Cześć, Kuba.
naukowiec, to jest naukowiec.
No i?
Musimy go <laughs> eskortować.
Nie bierzemy świadków.
Jesteś jak pan.
No ty chamie. <laughs>
A przełączyli interkoma?
A bierzesz przekupstwo? To masz monetę.
Nie przełączyli, idź przełączyć interkom.
Idę interkoma, idę interkoma.
Dobra, wezmę. Oj.
Przeładowany.
A ja mam w ogóle 4 bronie, to dobrze czy nie?
No, możesz mieć ile chcesz. Wchodź tam. Raus, bo cię rozstrzelam.
Dobra. Lexu, ja mam za tobą iść?
Wow.
<laughs> Odpal ten przycisk, Lexu, no dawaj.
Przeszliście?
Jo.
Zamykam interkoma.
Nie da się go zamknąć, lol. On jest...
Nie da się? Czemu?
Nie, on jest raz odpalony i zostaje odpalony.
Dobra, zamykam gate'a.
Aha.
No, jakby coś ja nie mam broni, nie?
Chodź Kuba, chodź Kuba ze mną.
No ale...
Idziemy im wpierdolić.
Ale ty nie... Zostańcie
Czekaj, ja mam MK,
Ludzie, tak.
przy śluzie, no.
jakiś dziwny karabinek, pompę i kałacha.
Chodź.
Ja cię odprowadzę, Dirty, pod same
Kampimy tu?
Idź w tamte drzwi, idź w tamte drzwi, ja w te.
drzwi.
I tak.
I tak stójcie, po prostu czekajcie, a ja do was przyjdę zaraz, Dirty.
No.
Ej, to jest nudne.
Dobra, idź już tutaj. No, po co bierzesz, skoro i tak idziesz się zabić? O, weź wyrzuć to wszystko.
Sio. Nie.
Ale ty jesteś debil.
Ja czekam na Werka.
Wyrzuć to wszystko.
Masz to.
Wszystko wyrzuć. O!
Ja czekam na nich.
Ej, to jest dobre. Ej, wiecie, co Dirty w ogóle znalazł?
No, słucham.
Adaptor percepcyjny. To jest nowość na mapie. On jest używany do odblokowania komputerka, czyli do wyjścia gate'em B. Już teraz nie będzie ucieczki gate'em B tak często.
I dobrze.
Dobra, ja im idę wpierdolić.
Moim zdaniem też dobrze. Będzie rozstawianie się na wieżach. Kto nie żyje? Darbar nie żyje, dobra.
Ja czekam. Za 30 sekund będę.
Oj, teraz 3 S.
No, Darkness leży.
Chłop co robi?
Powalony dwóch powalonych.
Hitman. Lexu, nie wbijaj, nie wbijaj, nie wbijaj Lexu,
Podnoszę się.
Mhm.
niech się podnoszą. Będzie lepsza, ciekawsza.
Ja spierdalam.
Będzie ciekawsza rozgrywka. Nie róbmy, nie tryhardujmy, ma być ciekawie i śmiesznie, a nie.
No.
Oni też mają mieć dobrą grę. Dirty, zabieraj to co ten.
Ja bo...
Ja uciekam. Hitman.
Ja mam plana, ja się tutaj skampię i jak oni sobie przejdą śluzą, to ja im pójdę na plecy.
Ta.
Dobra, a ja mogę tylko Hitmana obserwować?
Ej, wyłączyliście wizualizację efektów dźwiękowych?
Wszyscy wyłączyli.
Mogę się... A ja nie. Nawet nie wiem co.
Bo ty nie masz, więc no.
A. A skąd wiesz, że nie mam?
Bo wiem.
Okej. A gdzie to się patrzy?
Nigdzie.
Okej.
Ty się już nie
Po prostu jak...
A czy...
zespisz, nie?
No.
No.
A kiedy on umarł?
No, ucieczka.
<laughs> On poszedł tryhardować, nie?
A, kto?
On poszedł tryhardować, zabił to i tylko Hitman go sobie.
No dwóch powaliłem i trzeci mnie, no.
Kurwa, zgubiłem się.
Go oni będą sijami, nie?
Ale w ogóle ja patrzę na Hitmana ciągle.
Cześć.
No.
To nie mów.
A ja nam nie podpowiadaj, gdzie on jest, nie?
No. Dobra, wcale ich nie ma,
Dobra, Lexu, wycofaj się tutaj do nas. Idą.
Idą!
Są groźni.
Dokładnie tak.
Są tam.
Gdzie są?
Dirty, patrz tam, patrz tam.
<laughs> Co mam powiedzieć?
Są u 106, są u 106.
Nie.
Jest tam?
O.
Tam za drzwiami!
Trzymajcie ich, trzymajcie ich. Lexu, nie tryharduj.
No ale ja mu tylko paskę sprzedałem, no nie moja wina.
No, bo oni w ogóle HP dwóch nie ma. Dawid i...
Verko stoi na IQ robi.
No, bo Dawid i Kuba nie mają HP już praktycznie, co nie? Bo ja ich powaliłem.
Tam za drzwiami są Lexu. Tam dalej.
Dostał łeb.
A czemu w Rainbowle takich nie strzelasz?
Bo tutaj mam aima.
Nie, on w Rainbowle pestkuje swoich.
Dobra, Kuba leży.
Dokładnie tak.
No.
Kuba leży.
No wczoraj Kubę zabiłem na Unrankedzie.
Ej, Kuba leży.
Nie? A.
Lecimy tam.
Kogo? No,
Nie tryharduj.
Nie, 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 nie tryhard.
no nie mnie. No, co?
A, nie da się przełączyć komputerka, chociaż mam jeden adapter percepcyjny, tak?
Ej, takie pytanie.
Dobra, to już wiem, co zrobić.
Ile mają podniesieni?
30.
30.
No to i tak na jednego hita w ciało.
Ach, te piękne dźwięki, co nie? Granaty? A, bo jest zbrojowni dupaków, no ta.
O, kurde, szkoda. Szkoda, że nie mogę kamery przełączyć.
No co?
No.
Chyba dead.
I tu jest ten.
O!
O, Dawid.
Nie dobijaj go!
O.
Ups.
No i się zrespi jako żołnierz chaosu, teraz będziemy mieli plecy.
Ale on się stiltuje, nie? Bo dostał pompę.
No. Niestety. A, na mapie...
Idziesz im na plecy, czy nie?
Na mapie Kuba jest SCP-069-69 Wściekła Pyza.
Lecimy?
Czekaj.
Celowanie gościu, tak taktycznie Hitman.
Ale oni są dalej na...
Oni są tam za drzwiami.
Czekaj, ja pójdę się z nimi pogadać na razie, to was wyciszę.
Podchodzimy. O!
A, i on mi pompę wywalił za 200. No ta.
<laughs> Jak nie mów.
Uuu, ale mają PMA.
Wiesz co? Ej, wiesz co? Szczerze?
Co?
Te pompy powinny wywalić je totalnie, bo pompy w Fortnite są za mocne.
Tak, wywalić, wywalić.
I ja wywalam je z dupaków i z MTF-ów. Nikt nie będzie miał pompy i tyle.
No wiesz, ja Dawidowi wywaliłem za 150 przed chwilą, nie?
No a Kuba mi też za tyle zapewne, bo łeb dostałem, to wiesz.
Dawid już pewnie czeka na nas w entrance zone gdzieś, albo przy gate'ach.
Ta, on czeka w entrance albo poczeka na swoich kolegów. O, wypili beczkę.
Masz czy czego? Masz kawa.
No właśnie, ja też mam kawa. Dużego masz, patrz.
Daj. O, jeszcze lepiej.
Wiedziałem, że się może przydać. <laughs>
Ja w ogóle wiedziałem, że jest druga zbrojownia, ale zapomniałem, gdzie ona jest, nie?
Dobra, chodźcie, dostaniemy ryj, chodźcie.
Ja cię mogę zabić?
Mówisz?
Dobra.
Ta, idziemy, nie będziemy się kampić.
Tu? Co jest? Gdzie jestem?
W podziemiach jesteś.
Nie. Czy on wszedł do lasku?
No.
Tam jest lasek?
No, jest dodany już ten SCP.
Ja tam chcę na chwilę, czekaj.
Ta, tylko wiesz, jak się stamtąd wydostać.
Poka mnie to. <gasps> Ale kozak!
Fajne, nie?
Koksu.
Zrobiłem.
No.
Ło, panie.
Szczerze nie byłem tam. Znaczy robiłem go, ale nie byłem tam.
O!
Cześć.
Gościu, myślałem, że ty jesteś tam daleko. Nie? Dobra, chodźcie.
Co jest z tym sepekiem? O kurde.
No SCP już nie żyje.
Darbar nie żyje. O.
Oni nas czekają na dworze.
Jak nie żyje.
Dlatego uciekamy gate'em A.
Ta, czekają na dworze. Chociaż szczerze, jeżeli mam być szczery, to oni nie powinni na nas czekać na dworze.
Ale wiedzą, że jesteśmy w entrance zone.
Ale to nie dotyczy się zasady żołnierzy chaosu, którzy muszą wbić i zabić MTF.
No to.
To się liczy MTF-u, ta. Ale dobra, ucieknijmy gate'em A.
Okej. Okay. Prawo.
Nie, tam będziesz sprawdzał, jak dostaniemy w ryj, to dostaniemy.
Ej, czekaj, bo ja się nie wiem gdzie iść. No tu.
Do gate'u A. A jak oni siedzą na wieżach, to są mistrzami taktyk, moim zdaniem. I fajnie, fajnie to zrobi. Ale nie siedzą na wieży.
Którędy wy żeście poszli?
I nawet nie jest ten otwarty. Dobra, oni na daleko są niczym, chyba że pozbierali naszą broń, czyli nas rozdupcą.
Ej, gdzie wy żeście poszli?
Otwórz.
Są tam.
Chyba leży.
Ej, no gdzie ja mam iść?
Ich trzech było, nie?
To. Po prawo masz. Reloaduję. Podchodzę.
Dobra, ma pompę. On tutaj na mnie czeka z tą pompą. No, ale dostałem lasera, nie?
Co?
Chłop nie wiem, co on robi. Dobra, i tak wyjdziemy, dostaniemy w ryj, no. Na tym niestety ta gra polega. Dobra, pompy są do wywalenia.
Widzisz? Łap.
Ale już się im wystaw Lexu, nie ma co przedłużać.
My nie ZSRR, my nie wliczamy w koszty, my ich ratujemy.
Dobra, Dawid leży. <laughs> Okej.
Leży? Ostatni, Hitman!
Dawid leży, no.
Podjazd!
Hitman jest niegroźny.
Ogień zaporowy! Ogień zaporowy! Ogień zaporowy!
No ale wywala łeb z pompy oczywiście.
Ogień zaporowy!
Dobra, leży!
Dobra.